Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia C A D C A M kropka P L i w tym filmie pokażę Ci taki prosty przykład tworzenia geometrii w systemie QCAD, który jest systemem klasy cad dwa D i jest przeznaczony do tworzenia rysunków płaskich. Rozpoczniemy nowy projekt i rozpoczniemy od utworzenia prostokąta o wymiarach siedemdziesiąt na czterdzieści milimetrów. Wybierz rysowanie prostokąta i tak jak pokazywałem w jednym filmie, możemy do tego użyć linii poleceń, gdzie wpisujemy współrzędne wierzchołków, ale mamy też aktywne przyciąganie do siatki i możemy określić położenie wierzchołków prostokąta, klikając lewym przyciskiem myszy w obszarze roboczym. Klikam w tym miejscu, aby określić położenie pierwszego narożnika w punkcie x zero, y zero i teraz drugi punkt umieszczę we współrzędnych x siedemdziesiąt, y czterdzieści. Robię to klikając lewym przyciskiem myszy na wybrane punkty. Akurat tutaj mam ustawione przyciąganie do siatki i automatyczne uchwyty, więc czasami w przypadku tworzenia geometrii o takich regularnych kształtach i o regularnych wymiarach, tworzenie geometrii w ten sposób może być po prostu szybsze. Teraz przejdziemy do utworzenia tekstu. Aby utworzyć tekst, wybieramy polecenie tekst i tutaj wpisujemy tekst, określamy czcionkę, jakiej chcemy użyć, określamy też wysokość znaków i wybieramy punkt, do którego będzie zaczepiony ten tekst. Ja jako punkt wyrównania wybieram środek tekstu i klikam OK i spójrz, jak to wygląda. Po prostu takim punktem referencyjnym jest środek tego tekstu i ten punkt chciałbym umieścić we współrzędnej w osi x trzydzieści pięć i w osi y dwadzieścia. I mogę to wpisać w linii poleceń albo po prostu mogę kliknąć ten punkt w obszarze roboczym. Tutaj te linie pomocnicze pomagają mi ustawić odpowiednie współrzędne, dlatego jak najadę na ten punkt, klikam lewym przyciskiem myszy, aby tutaj umieścić ten punkt. I jak widzisz, tekst został umieszczony w tym miejscu, ale cały czas jest ten tekst przyczepiony do kursora. Jeżeli już nie chcę dodawać tekstu, to klikam prawym przyciskiem myszy, aby odwołać to polecenie. W tym momencie tekst jest po prostu tekstem, nie jest to geometria rysunku. Aby przekształcić tekst na geometrię, przechodzimy do narzędzi modyfikacji i wybieramy polecenie rozbij i następnie drugi raz wybieramy polecenie rozbij. Teraz ten tekst jest po prostu geometrią rysunku. Tutaj jeszcze możemy przełączyć się na tryb szkicowania, tak żeby grubość linii nie była wyświetlana. I tutaj mamy coś dziwnego. W łatwy sposób możemy to usunąć. Wybieramy polecenie podział na segmenty i zaznaczamy geometrię w tym miejscu i zostało to już usunięte. Teraz załóżmy, że ten tekst będzie wycinany na laserze, więc dodam tutaj taki mostek, tak żeby ten element litery trzymał się tej formatki. Dorysuję tutaj po prostu dwie linie. Zrobię to tak mniej więcej w ten sposób. OK. Narysowałem jedną linię, kliknąłem prawym przyciskiem myszy, aby zakończyć rysowanie tej linii i rysuję drugą linię też mniej więcej w taki sposób. Tutaj najeżdżam na tę linię, aby złapać wiązanie prostopadłe. OK. I klikam prawym, aby zakończyć rysowanie linii i ponownie klikam prawym, aby odwołać to polecenie. I teraz przechodzę do narzędzi modyfikacji i wybieram to polecenie, wskazuję tę linię i tę linię, aby tutaj usunąć te fragmenty geometrii. Mógłbym też usunąć te fragmenty geometrii, jednak w tych narożach chciałbym dodać zaokrąglenia. Teraz jak wybiorę polecenie zaokrąglenia, wstawię tutaj wartość promienia na przykład zero przecinek dwie dziesiąte i wskazuję tę linię i tę linię i ta geometria została automatycznie przycięta. Podobnie robię z tymi geometriami i dodam jeszcze zaokrąglenia w tych narożach. OK. Teraz polecenie zaokrąglenia jest nadal aktywne. Zmieniam wartość promienia na pięć milimetrów i dodaję zaokrąglenia w narożach tej płytki. OK. I teraz klikam prawym, aby odwołać to polecenie. Klikam jeszcze raz prawym, żeby przejść do menu głównego poleceń. I teraz wybieram rysowanie okręgu, wybieram polecenie środek średnica, określam średnicę okręgu na pięć milimetrów i teraz jak są włączone uchwyty, to mamy tutaj uchwyt odniesienie, który jest odniesieniem do środka tego zaokrąglenia. I w tym miejscu umieszczam środek okręgu. To samo zrobię w pozostałych narożach. Polecenie rysowania okręgu jest cały czas aktywne, więc szybciej to zrobię klikając myszką, niż tworząc na przykład odbicie lustrzane. Po prostu lokalizuję tutaj uchwyt odniesienie i w tym miejscu klikam, aby umieścić środek okręgu. Teraz klikam prawym przyciskiem myszy, aby to odwołać i utworzyliśmy taką geometrię. Tutaj w przypadku tej litery też dodajmy taki mostek łączący. Wybieram rysowanie linii i rysuję linię w podobny sposób jak w tym przypadku. Mogę to zrobić mniej więcej tak. OK. Tutaj też wykorzystałem punkty siatki. Teraz przycinam zbędne fragmenty geometrii. OK. I dodam małe zaokrąglenia. Promień dwie dziesiąte i dodam zaokrąglenia w tych miejscach.
OK. Jeżeli tworzysz geometrię, która będzie wykorzystywana w innym systemie, na przykład w systemie, w którym przygotowujesz program na laser lub na frezarkę, to czasami może zdarzyć się tak, że te geometrie trzeba będzie połączyć w jedną pojedynczą geometrię. Tak jak w tym przypadku geometria tworząca tę ramkę to kilka pojedynczych geometrii. Takie geometrie możemy połączyć w jedną polilinię i aby to zrobić, zaznaczamy wszystkie geometrie, ponieważ tutaj w przypadku tych liter też chciałbym, aby każda litera była pojedynczą geometrią. Dlatego zaznaczam wszystkie geometrie i przechodzimy do menu Rysuj, wybieramy polilinia i tutaj wybieramy polecenie polilinia z zaznaczenia. I teraz jak kliknę na geometrię tej ramki lub na geometrię jakiejkolwiek litery, to każda z tych geometrii jest jedną pojedynczą zamkniętą geometrią. I czasami pracując w różnych systemach C A D C A M, jeżeli na przykład tworzymy geometrię dwa D w systemie C A D i taką geometrię importujemy do programu, w którym przygotowujemy program obróbkowy na laser lub na frezarkę, to jeżeli te geometrie nie będą połączone w jedną geometrię, tylko będą składały się z dużej liczby krótkich odcinków, to przygotowanie takiego programu obróbkowego może być utrudnione lub w ogóle niemożliwe. A nawet jak się uda przygotować taki program obróbkowy, to każdy odcinek może zostać potraktowany jako osobna geometria i wykonanie takiego programu nie będzie efektywne. Zazwyczaj dużo lepiej pracuje się, jak geometrie z systemu C A D wychodzą jako geometrie połączone w taką jedną pojedynczą geometrię. Tak jak tutaj na przykładzie litery C, w tym momencie jest to jedna pojedyncza geometria. Jak teraz rozbiję ten kształt na krótkie odcinki, to zwróć uwagę, że tych geometrii jest tutaj bardzo dużo. Czasami może zdarzyć się tak, że ta geometria będzie jeszcze bardziej rozbita i te odcinki będą jeszcze krótsze. Dlatego jeżeli w systemie, w którym przygotowujesz program obróbkowy na obrabiarkę C N C, jest jakiś problem z geometrią, to wtedy po prostu sprawdź tę geometrię w systemie kadowskim i sprawdź, czy te geometrie są po prostu połączone w jedną pojedynczą linię. To w niektórych przypadkach pozwala uniknąć problemów. I na tym zakończymy tę lekcję, a jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat pracy w tym systemie, to zachęcam Cię do udziału w moim kursie, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Jest to kurs wideo, w którym krok po kroku przedstawiam podstawy pracy w QCADzie. Na dziś to wszystko. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału.